Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Oto słowo Pańskie. Słowa dzisiejszej Ewangelii nie są podpowiedzią, jak prowadzić działalność ekonomiczną, bowiem zadziwia nas postawa człowieka, o którym Jezus mówi w przypowieści, która ma stanowić odpowiedź na pytanie każdego człowieka, co jest najważniejsze w życiu, czym jest Królestwo Boże, kim jest Pan Bóg, czym jest Kościół w życiu człowieka. I dlatego Jezus, mówiąc o tak trudnych rzeczywistościach, trudnych dla pojęcia poprzez rozum człowieka, który zawsze jest ograniczony, posługuje się przypowieściami. W nich jest zawarta niesamowita mądrość. Najpierw Jezus mówi o człowieku, który znalazł skarb. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał. Co może spowodować, że człowiek sprzedaje wszystko, co ma? Pomyślmy sobie teraz o naszych domach, o naszych kontach, o naszych dobrach materialnych, które mamy. Zbierzmy je teraz, sprzedajmy i miejmy jedyną wartość – Królestwo Boże. Buntujemy się? Buntujemy się. Wracam do pustego mieszkania, które nie jest moją własnością. A jednak ów człowiek był uradowany, bo kupił tę rolę, na której znalazł sens swojego życia, swojej pracy. Sens wszystkiego, co posiada, czym zarządza, czym się posługuje.
Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca, który szuka pereł i znajduje wreszcie taką perłę. Sprzedaje wszystko, co ma. Nie pozostawia sobie niczego, bo najważniejsza jest dla niego właśnie ta perła. Jezus zatem chce zwrócić uwagę naszą na to, czy Królestwo Niebieskie jest dla nas najcenniejszym skarbem. Czy jest najbardziej drogocenną perłą, która sprawia, że jesteśmy uradowani tym, że ją posiadamy. Czy jesteśmy uradowani tym, że jesteśmy w Kościele, że ktoś kiedyś przyniósł nas do chrzcilnicy, że był kapłan, który nas ochrzcił, że przyjmowaliśmy i przyjmujemy sakramenty święte, że możemy duchowo wzrastać w Kościele. Czy jesteśmy wdzięczni Panu Bogu za ten wielki dar? Czy o ten dar dbamy? Czy się o niego troszczymy? Ktoś kiedyś w swojej modlitwie zapisał takie słowa: Panie Jezu, Ty wiesz, że są takie obszary mojego życia, które chciałbym mieć na własność, ukryć przed Tobą. Dziś wiem jednak, że odbierają mi Ciebie. Pragnę więc oddać wszystko, co mam, by stać się posiadaczem tego skarbu, którym jesteś Ty. Może niech takim wyrazem, który dzisiaj będzie nam towarzyszył przez cały dzień, będzie ten jeden. Wszystko. Amen.